Witam Cię serdecznie w tym miejscu. Mam nadzieję, że poczujesz się pobłogosławiona, pobłogosławiona przez, przez słowo, przez modlitwę, która tutaj się pojawi. Dzisiaj chciałabym przypomnieć fragment z Księgi Daniela, o którym ostatnio usłyszałam, który mnie zaintrygował. Jedenasty rozdział, trzydziesty drugi, trzydziesty drugi werset. Jednak ludzie, którzy znają swego Boga, wytrwają i będą działali. Jednak ludzie, którzy znają swego Boga, wytrwają i będą działali. Bardzo lubię też, ponieważ znam ze względu na swój zawód, tak, język angielski, więc bardzo lubię też czytać wersję angielską. <clears throat> Bardzo ciekawe są te różne tłumaczenia. Pomaga mi to jeszcze bardziej zgłębić Słowo Boże. I co ciekawe, ten fragment, ten jeden właściwie werset w wersji angielskiej brzmi: ludzie, którzy naprawdę znają swego Boga, będą silni i będą czynili wielkie rzeczy. I można by było powiedzieć, że trochę podobne te wersety, trochę, trochę jednak mają cech wspólnych, bo w wersji polskiej ludzie, którzy znają swego Boga, wytrwają. Czyli też to, co Jezus cały czas mówi, że, żeby wytrwać, wytrwać po prostu przy Nim, wytrwać na tej drodze Bożej, iść za Jezusem. Wersja angielska. Ludzie, którzy naprawdę znają Boga. Więc mnie to jeszcze bardziej zachęca, żeby właśnie dodać to jeszcze bardziej, tak, którzy naprawdę znają, czyli całą sobą, całym swoim sercem, całym ze wszystkich sił, tak, po prostu starać się poznać Pana Boga, poznać, jakie są pragnienia Bożego Serca, <clears throat> poznać, czego bardziej Pan Bóg chce, a nie ja. I wersja polska wytrwają, wersja angielska będą silni. Więc tutaj dla mnie jakby właśnie ta cecha wspólna, że jak ja będę zakorzeniona w Panu Bogu, to i, i wytrwam, i będę silna, bo moja siła będzie pochodziła od Niego.
I końcówka tego wersetu w wersji polskiej będą działali, w wersji angielskiej będą czynili wielkie rzeczy. To nie, nie chodzi, yy, znaczy ja to tak pojmuję, tak, yy, i, i tym się podzielam. Będą czynili wielkie rzeczy, już, yy, jakieś ogromne wyobrażenie, to te wielkie rzeczy to mo- może być, może być po prostu wykonywanie codzienności. To też będzie wielkie. Ta taka wierność w małych rzeczach. <clears throat> I co dalej Pan Bóg mówi właśnie, Jezus mówi, że na, no, jeżeli byłeś wierny w małych rzeczach, dam ci więcej, tak, jako nagrodę. Więc kwestia tej wytrwałości, poznawania Pana Boga, ale właśnie i będą działali. To też mi się kojarzy z tym fragmentem. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałam, abyście szli i owoc przynosili, abyście działali. Czyli żeby po prostu nie zatrzymać się. A to działanie to może być, może mieć wymiar ogromny ewangelizacji na, na cały świat, czyli tak jak dużo znamy takich osób, ale to może mieć też wymiar tego działania na co dzień. W relacjach z najbliższymi, w relacjach z pra- w pracy. Także tak chciałam się podzielić właśnie tym, <clears throat> tym fragmentem z Księgi Daniela. I też chcę się pomodlić na koniec modlitwą, która jest w trzecim rozdziale listu do Efezjan. <clears throat> Kiedy święty Paweł mówi, że zgina kolana i, i modli się, to też w tym momencie jest to moim pragnieniem, żeby, żeby właśnie na kolanach pomodlić się i za siebie, i za wszystkich, którzy będą słuchali o właśnie o tą łaskę poznawania Pana Boga. Ale jeszcze zanim, <clears throat> zanim ta modlitwa, to też chcę powiedzieć właśnie, że ten sam fragment w wersji polskiej w Piśmie Świętym jest napisany o zjednoczenie wiernych z Chrystusem. I ciekawe, w wersji angielskiej jest to zatytułowane Modlitwa o, o duchową siłę, duchową moc. <clears throat> A więc klęcząc chcę, chcę pomodlić się i wypowiedzieć te słowa. Dlatego zginam kolana moje przed Ojcem, od którego bierze nazwę wszelki ród na niebie i na ziemi, aby według bogactwa swej chwały sprawił w was przez Ducha swego, by potężnie wzmocnił się wewnętrzny człowiek. Niech Chrystus zamieszka przez wiarę w waszych sercach, abyście w miłości zakorzenieni i ugruntowani wraz ze wszystkimi świętymi zdołali ogarnąć duchem, czym jest szerokość, długość, wysokość i głębokość, i poznać miłość Chrystusa, przewyższającą wszelką wiedzę, abyście zostali napełnieni całą pełnią Boga. Amen. Daj nam, Panie, łaskę, byśmy poznawali Ciebie, abyśmy mogli powiedzieć, że znamy, znamy naszego Boga, jedynego Boga. I znając Cię, żebyśmy wytrwali w Tobie. Wiedząc, jaki jesteś, żebyśmy wytrwali w Tobie i żebyśmy szli i owoc przynosili. Na Twoją chwałę, Panie. Amen. Cudownej niedzieli wszystkim życzę.